Święty Józef dla każdego z nas jest bardzo bliski. Jest zwykłym człowiekiem. Wierzący, mąż, ojciec. Ale jest coś, co go bardzo wyróżnia. Jest milczący. I to ciągłe milczenie świętego Józefa zwraca uwagę na jego nieustanne słuchanie. Słucha siebie, ale i słucha Pana Boga. Słuchając siebie, buduje plan na swoje życie. Jest zaręczony z Maryją, planują wspólną przyszłość. Jak później widzimy, chce oddalić Maryję, aby ją nie zniesławiono. Ale i słucha Pana Boga. Jest, otwiera swoje serce na Jego ducha, na Jego słowo. Jest jeszcze coś, co wyróżnia świętego Józefa. Czytamy dzisiaj w Ewangelii: obudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Józef nie tylko słucha, ale i wypełnia. Wypełnia swoje posłannictwo. Jest wierny temu, co mu polecił anioł. A jak jest ze mną? Czy w tym szczególnym czasie Wielkiego Postu ja słucham Pana Boga? Czy wypełniam swoje posłannictwo? Czy otwieram serce na Jego ducha? Czy jestem wierny tym postanowieniom, które postanowiłem na Wielki Post? Uczmy się od świętego Józefa słuchania i wierności Panu Bogu.